Hej Kasia, będziesz oglądać nową edycję Sabotażysty?
No oczywiście, że będę, oczywiście, że będę. Ale że Reziemu nawet nie chciało się robić zdjęć do nowej części Sabotażysty. Przecież to jest to samo k***a zdjęcie. No tak? O k***a, to trwa godzinę. <laughs> No i co teraz?
Nie takie samo, bo na tej pierwszej jest taka sexy laska P S O mowa o tobie.
Ugh. Chodziło mi bardziej o pozę Reziego, ale, ale dzięki za komplement. Doceniam, doceniam.
Witam, witam.
Siemka, siemka, cześć.
Jeszcze się na żywo nie poznaliśmy, Remigiusz.
Karolina oficjalnie, miło mi.
Bardzo mi miło.
Dobrze, że są napisy. <laughs>
Uczestniczka.
Widzisz, na planszówki się nie potrafi.
Julia Żugaj się zna z Nieuczesaną? Na planszówki się zgadują? Przepraszam, myszeczko, ale muszę do ciebie zagłosować w sabotażyście. Muszę cię wygłosować. Ej, zajebiście, k***a. W mojej edycji był Marcin Dubiel, a oni mają Julię Żugaj. No kurwa, zajebistą mają ekipę, nie?
Już sabotażyści wiedzą, że są sabotażystami, czy dopiero się dowiedzą?
Już wiedzą.
Już wiedzą.
To jest jakaś zagrywka. Takie pytanie padło w pierwszym sezonie sabotażysty.
Ja zadałam to pytanie, bo byłam confused. Bo ja myślałam, że dostaniemy, wiecie, to jak się gra w mafię, że dostaniecie kopertę, otwieracie i jesteś obywatelem, jesteś mafią, nie? I ja mówię, no to czekam, kurwa, kiedy jest, a tu jest już pierwsze zadanie. Ja mówię, a to już jakby my wiemy, czy jesteśmy sabotażystą, czy nie. Coś, bo ja to tak nie wiem jeszcze, na jaką korzyść czyjej drużyny mam grać, nie? Oj Wojtek, łatwo gej.
No.
Ale oni mają fajną ekipę. Dlaczego ja miałam, skończyłam kurwa Marcinem Dubielem? Dobra, gdybym mogła wymienić kogoś, żeby skład był ciekawszy, to bardzo lubię Glęca, bardzo lubię Glęca, ale on już był, więc wymieniłabym Glęca. Kinderski, jak dla mnie, nie jest influencerem, tylko jest operatorem. Wiem, że prowadzi swój kanał i tak dalej. Chyba Kinderskiego też bym wymieniła. Nadię widzę tylko na TikToku czasami, że coś jeszcze tam wrzuca, ale też mi się wydaje, że już jakby trochę porzuciła tą karierę influencerską i ją też bym wymieniła. Na kogo?
I
Ja bym tam Meduzę dała. Meduzę bym tam dała, żeby, żeby robił tam Kongo.
ogarniemy sobie kilka formalności, kilka technicznych kwestii i stąd zabierzemy się w pierwszą lokację.
Dobra, ja pamiętam, jak oni nam opowiadali, w sensie przed programem Sabotażysta u nas, było tak, że rozmawiałeś te przez telefon albo na wideoczacie z psychologiem i on oceniał twoje zdolności do tego, żeby kłamać i nie zostać wykrytym w tym. Więc Karolina na sto procent nie jest sabotażystką. Karolina jest zbyt wrażliwą i delikatną osobą, żeby umieć skłamać i nie mieć później wyrzutów sumienia z tego powodu i nie pokazać tego, że skłamała. Więc Karolina na dwieście tysięcy procent nie jest sabotażystką.
Mnie cały czas wygłosowywali z każdego lobby, Amonga, C D C i cokolwiek, bo
Amonga Brazile? Eh?
Uczestnicy właśnie dotarli do bazy. W drugiej edycji programu Sabotażysty współpracujemy z miastem Bielsko-Biała, które zostało partnerem naszego programu. To miejsce z ogromnym potencjałem. Jest tutaj bardzo ciekawa infrastruktura zarówno dla młodych, jak i starszych, ale również dla rodzin z dziećmi i turystów.
Niezłe lokowanie miasta. A nas kurwa wywieźli na jakąś górę, na którą ledwo się dało wjechać, nie było zasięgu i musieliśmy pod takie wzgórze zapierdalać, do toalety i z powrotem. I był, i była toaleta, toaleta, którą się sikałeś do wiadra, do wiadra. W sensie miałeś taką toaletę, ale to była tylko taka z pozoru toaleta. I jak coś zrobiłeś tam do tego, to przysypywałeś to takim piaskiem, takim trocinami takimi. Oni mają normalną toaletę. Ja się tam nie mogłam przez trzy dni załatwić. Ja ich potem prosiłam, tych wszystkich ludzi w ekipie, w sensie tych sabotażystów, uczestników, żeby mnie wygłosowali, bo to niezdrowe tyle nie, nie korzystać z toalety. Ale ja się tam nie mogłam załatwić. Ale na szczęście w trzeci dzień poja- <laughs> w trzeci dzień pojechaliśmy do restauracji. I już w restauracji mogłam, bo się tam spuszczała toaleta. Powiedziałam, że a, już mogę zostać. Ale rozumiecie, jakie to było okropne?
Nie w namiotach!
Czyli jeszcze chcesz mi powiedzieć, że mają normalną toaletę z łazienką w budynku, w którym śpią.
W otoczeniu natury wydaje mi się, że nawet fajniej niż jak mieliście pierwszy sezon.
No pier...
Podzieliliśmy się bardziej komfortowo, dziewczyny w jednym domku i chłopacy w drugim. Zmysłów, tak musimy mieć taki safe space, żeby nocować.
Safe space, żeby nocować. Moim safe space'em, żeby nocować, była podłoga w namiocie dziewczyn, bo nie było już miejsca. Jeszcze spałam ze wszystkimi pająkami i szczypowicami. Safe space dla mojej psychiki. A. Nie lubię jej już.
Komfort większy niż w pierwszym sezonie. Trochę się bałam, że będą takie polowe warunki.
Pierdolcie się wszyscy, kurwa.
W namiotach to słyszałam, że prysznic czy toaleta były troszkę tak na widoku, że tak powiem. Ja bym miała takie problemy, szczerze.
No, na widoku. Takim widoku, że drona słyszysz z rana, jak tam popierda chałupą.
Chodzi o mój domek, to rzeczywiście Glencu i, i, i Konop, coś tak podejrzanie.
Ja bym Glęca od razu wywołtowała, bo ostatnio sabotażystą był ktoś z Thundera, bo to był Szumi i wydaje mi się, że Glencu jest równie podejrzany.
Pojęcie.
Staniecie, ubiór, wiecie jaki mniej więcej jest ryzyko ubrudzenia butów w szczególności. Kontrowersja będzie się działa.
Ciekawe, czy będą kopać świnie po pysku w opuszczonym bunkrze, do kostek zalanych jakąś brudną, śmierdzącą wodą i będzie na nich pan świnka wyskakiwał z za rogu. No jestem ciekawa, czy te budki ubrudzą. Księżniczki z drugiego sezonu. Siu, siu.
Zapraszam kaczuszki!
Kaczuszki Julii Żugaj! Woohoo!
W polu rozsypane są litery, słowa, kule z kaczkami oraz czarne koperty. To wszystko możecie, nie musicie.
Nie brałabym już czarnych kopert, ale to z wiedzą, którą mam po pierwszym sezonie. Jeżeli jest zdanie możecie, nie musicie i słowo czarne koperty, to już bym nie brała. <laughs> W sensie już, już, już bym miała wyjebane.
Załatwić.
Wyglądamy groźnie? Szczerze?
Ty nie.
Jeżeli Remek...
Nie, co?
Co się patrzysz, parówo dęta? Ludzika z Delmy nie widziałeś? Idź lepiej sprawdź, czy twoja matka przestała się puszczać.
Ej, ludzik z Delmy, nie? I co się patrzysz, kur... Dzika z Delmy nie widziałeś? O, piękne, pięknie wygląda, po prostu pięknie. To jest idealne. Już, ja, już, ja już nie muszę dalej oglądać. To jest clue tego programu, to jest jakby highlight odcinka. To, to jest to, nie?
Po raz kolejny Thunder i Ekspedycja Express połączyły siły, by stworzyć już drugą część programu Sabotażysty.
Ta Ekspedycja Express to byli super fajni ludzie, ci z organizacji.
Otwórzcie uczestnicy koperty, które zostały znalezione. Zobaczmy, co się znajduje w środku, ale możecie to zachować to dla siebie.
Kary.
Nie musicie otwierać tego przy wszystkich.
No kurwa, jeżeli oglądali pierwszą część, powinni wiedzieć, że w p*** trzeba od razu mówić. Zostaniesz wygłosowany, jak nie powiesz.
Co to znaczy?
Przepraszam, że przeszkadzam, ale biję do pięciu milionów subskrypcji, a to już naprawdę niewiele, więc doceniasz naszą pracę, a jest nas tu około czterdzieści osób.
Znowu? Żeby skoordynować coś takiego, takie, taki event, kamerami obstawić, obsługą, kierowcami, logistykami, wszystkim takim, to naprawdę trzeba czterysta osób. To się nie dziwi akurat.
Ale to jest jazda. Dobra, nie wszystko powiemy.
Mógł zanotować, kurwa, my nikt nie, nic nie mogliśmy ten, notować. Zabronili nam notowania. Przecież, przecież jakbym mogła notować, mieliśmy te podpowiedzi, kurwa, pamiętacie? Że czytaliśmy, miałeś minutę, przeczytałeś jakąś informację i miałeś sobie iść. Ja zapamiętałam, coś tam, warto iść za wartkim potokiem, czy coś takiego. I ja poszłam i ja to pamiętałam i doszłam do grupy i ja to zapomniałam. No po prostu.
Ci się stało już w przyszłości.
Wiedziałam, że coś był potok i tyle.
Mogę powiedzieć, dobra.
Zanotował, widzę tu, że ma notatkę w telefonie, tu ma. Ja właśnie w tej drodze z punktu A do punktu B już bym wszystko zapomniała, co tam.
Różnego rodzaju działań.
Zajebiście, czyli my się dusiliśmy przy ognisku, a oni mają takie elegancki płomyk niewydzielający dymu. Kurwa, my ci uczestnicy drugiej edycji, wiecie? Jeszcze pod daszkiem, pod daszkiem oczywiście. My jak był deszcz, to kurwa tam siedzieliśmy, ale nie, no ci pod daszkiem.
Osoba, która przez co po niektórych z was została uznana za sabotażystę, to...
Oj, cliffhanger, kurwa. Klasik. Intryguje mnie, co oni tu mają za znaczek, który jest zablurowany na tej czapce. Steak? To jest to kasyno? Evron promuje steaka?
Kasia.
Nie, w to nie uwierzę. Dobra, to, że streamuje na Kicku, nie znaczy, że ma współpracę z steakiem. No ja w szoku. Taku ma milion widzów? Nie, to się chyba coś zacięło. Zmylił mnie ten, ten przecinek tutaj, to to tak...
Merkhani i Evron latają co dwa tygodnie na Maltę i robią tam streamy po angielsku z kasyna online.
Mhm. A to mam pytanie. Przecież Evron streamuje bez kamery. Nie widać, gdzie on jest. Po co on leci na Maltę? Chodzi o prawo, żeby był czysty? No ale może przecież użyć V P N-a i wyjdzie na to samo. I co? I prawnie to się spina? Że wystarczy polecić do innego kraju, nawet jeżeli masz całe community zbudowane, zbudowane w Polsce i masz polskich widzów i wszystko i to się spina, że... Bo po angielsku gada. To dlaczego lecisz do Amsterdamu jarać? No, w sensie, ja rozumiem, ja rozumiem, o co chodzi, ja rozumiem, rozumiem o co chodzi, że jakby tam jest to legalne, nie? Tylko w polskim prawie jest coś takiego, że do kogo kierujesz. A, i wtedy jak mówisz po angielsku, to wtedy, że niby nie kierujesz tego do polskich odbiorców. W ten sposób. Jakiś prawnik musiał to ogarnąć.
Bo gadają po angielsku i też zwracają uwagę, żeby na czacie pisać po angielsku.
Mhm, rozumiem. Suchar oferty dostawał, od tego nawet likował, ale nie przyjął. Dziwne, że Remek jeszcze walizek nie pakuje. Przecież on był pierwszy był do takiej współpracy. K***a. Twój chłopak też sobie założył kanał na Kick. Sprawdź, czy lotu na Maltę nie ma opłaconego. Ja też mam konto na Kick, ale proszę cię bardzo.
Przecież Remsła ma już deala dogadanego ze Stake. Mówił.
A, to mi nie mówił, może nie chce mnie wkurzyć.
No. Z drugiej strony w sumie, czy jest to gorsze niż skrzynki kasyno? Wydaje mi się być na podobnym poziomie co Bóg, tak szczerze. Są regulacje, wszystko jest od osiemnastego roku życia. Przy skrzynkach natomiast tego nie wiemy. Powiem Ci tak, powiem Ci tak. W moim kompasie moralnym, jak tu mamy kompas moralny, tu by był, nie wiem, poziom zero. To znaczy, że to jest totalnie niemoralne i nie wolno, nie? To gdzieś tu by były skrzynki. Skrzynki wydają mi się być najgorsze, jeżeli chodzi o, o promowanie, ze względu na to, że są takie kolorowe, nie mają sprawdzenia wieku, mają wszystkie te same mechanizmy co kasyno, ale tytułują się, że tym kasynem nie są. Takie jest naj, najbardziej shady to dla mnie, więc to bym powiedziała, że to jest najniżej. Kasyna online. Bookmacher jest na pewno, bookmacher jest taki, bookmacher jest taki, że w sumie to można, można promować. Bookmachera można promować. Ja po prostu nie lubię. A to można promować, to nie jest, wydaje mi się być to najbardziej takie ok, ze z całego hazardowego jakby takiego punktu widzenia. Tak bym powiedziała. Natomiast kasyna online. Czy ja się załapałem na trzydziestą debatę o skrzynkach? Teraz dyskutujemy o kasynach online, bo się dowiedziałam, że Evron promuje steaka, jestem w szoku. I dowiedziałam się, jak to na Kiku działa ze steakiem. Ale nie wiem, gdzie kasyno online. No i to już z dwa miechy ma. Totalnie o tym nie wiedziałam. Ktoś przychodzi na Kika ze streamerów takich twitchowych, to jakoś mi wypada z mojej bańki wizualnej. W sensie, nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi. Że mam takie, nie myślę w ogóle, jakby czterysta pięćdziesiąt mi zaoferowali za miesiąc, ale ze względu na ciebie odrzuciłem. Doceniam, doceniam. Lekko nad skrzynkami kasyno, ale kasyno teoretycznie ma, ma zabezpieczenia wiekowe, nie? Chyba mają, czy nie mają? Bo ja nie wiem, nie, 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 nigdy nie wchodziłam. Czy dogadaliśmy się już? Nie, ja jeszcze jestem cipcią i miękką kluchą i jeszcze nie dzwoniłam do Nitra, jeszcze mu nie powiedziałam czemu, czemu i nie wytłumaczyłam niczego, jestem dalej cipcio. Jeszcze do tego nie dorosłam. Kiedyś się zbiorę. Kiedyś kurwa to zrobię. Nie wiem, kurwa. Nie lubię chyba kasyn online. Ale też prawnie nie widzę w tym żadnego takiego... Nie mogę tego uargumentować sobie sama. Nie wiem czemu. Kasyna są w Polsce nielegalne. Jak kasyna są w Polsce nielegalne, jak sama byłam w kasynie? Takim fizycznym. Są, istnieją, da się tam wejść. Poker nie jest legalny w Polsce. Pokera też widziałam, że grali w kasynie. Był stół do pokera w kasynie. Ale to inna gra? Aha, to nie wiem. Pamiętam coś takiego, że graliśmy w karty na jakiejś, nie wiem, zielonej szkole, czy na czymś takim i graliśmy w Makao i ktoś zaproponował, żeby zagrać w pokera. I wiem, że jakiś kolega się strasznie oburzył i zaczął mówić: nie, pokera nie można, to nielegalne. My się tak wszyscy stwierdziliśmy, no dobra, nie można, nie można, to gramy dalej w Makao. Wiem, że zostało mi w głowie, że wiem, że nie można grać w pokera. Nie wiem czemu, nie rozumiem tego też, jakby nie wiem, co za tym szło, <laughs> ale, ale pamiętam tylko, że nie można, nie można w pokera. Takie po prostu mam wspomnienia w głowie, nie? Zadam pytanie, czy twoja moralność byłaby tak samo mocna, gdybyś nie miała poduszki finansowej i gwarantowanego przychodu, jaki masz obecnie, czy mając nic, nadal nie złamałabyś się? Ciężko powiedzieć, bo to jest tak, jak kiedyś mówiłam, że gdybym, nie wiem, miała bardzo ciężką sytuację finansową i potrzebowała pieniędzy na przykład na zdrowie mojej bliskiej osoby z rodziny, to i OnlyFansa bym odłożyła.
otwarła, nie? Więc otworzyła. Więc to nie jest tak, że to nie jest tak, że moja moralność jest taka, wiecie, sto procent, nigdy się nie złamię, chociażbym miała żreć gruz i piach, to zostanę przy moich postanowieniach, nie? Bo to wydaje mi się, że to tak chyba nikt nie ma w życiu. Po to pracuję, po to jakby się staram, żeby mieć tą poduszkę finansową, móc sobie pozwolić na odrzucanie takich ofert, nie? Załóż OnlyFansa ze stópkami meta, to jest plan A. Jak mi zacznie nie wychodzić, to to jest plan A. Jak kasy jej braknie, to wszystko zrobi. Dlatego dobrze, że mam takiego Michała na czacie, który słupka zgiftuje, tutaj da subika, tutaj wspomoże donate'em i mnie utrzyma jakby co i nie będę zmuszana do brania takich współprac. Nie, Michał? Dobrze cię mieć. Taki jesteś super kolega. Co sądzisz o tym, że od lat na porządku dziennym jest lotto i zdrapki? Kurczę, powiem ci, że ja sama kocham zdrapki. Uwielbiam zdrapki. Ale nie zależy mi na tym, czy wygram, czy przegram. Lubię ten proceder drapania tego. Satysfakcjonujące jest to dla mnie po prostu sam proces zdrapywania.
Kasia.
Myślę, że bardzo dużo osób jest też od tego uzależnionych. Myślicie, że duży procent osób jest uzależnionych od zdrapek? Starsi na pewno. Stawiam z dziesięć procent. Mi się bardziej wydaje, że w tym mechanizmie zdrapki mogą być tym, tym pierwszym elementem. Że wiecie, że a, takie fajne, kolorowe se zdrapię, a później a może tam za większą kwotę kolejną zdrapkę kupię, a potem a dobra, to już kuponik. W sensie te cyferki się, nie wiem co to jest, że, że wybierasz te cyfry i potem jest wygrałeś albo nie wygrałeś, nie wiem. Te takie kupony. Lotto, no. Potem się już stawia takie lotki. Kiedyś pamiętam, u mnie na wsi był taki trend, można powiedzieć, że młodym parom przynosiło się bukiet, ale zamiast kwiatów na patyczkach były przyczepione losy lotto. I tam na przykład dwadzieścia losów lotto było taki, taki bukiet tych losów dawało, że wiecie, taki, taki prezent, że coś takiego. Lotto nie jest złe, bo idzie na państwo, sport, kultura. Co to znaczy, nie wiem, czy mi to miało zaimponować, ale zabrzmiało to co najmniej, jakbyś się chciał pochwalić, że masz uprawnienia na wózek widłowy, więc mega zajebiście, stary. Ja mam na wózek. <laughs> Gratulacje, Michał. No, z tego co ja pamiętam, moja babcia też raz w tygodniu zawsze stawiała lotto. Co tydzień się mnie na przykład prosiła, żebym mi tam wpisała na internecie, albo żebym sprawdziła jej numerki, jak se pominęła, bo to w tak, tym programie na żywo to losowali te kuleczki, nie? I jak ona ominęła ten program, to mnie prosiła, żebym jej sprawdziła te numerki. No mimo to już uzależnienie od hazardu jest. Ale chyba takie uzależnienie to jeszcze bym była w stanie jakoś zaakceptować. W sensie, jak raz w tygodniu wydajesz sobie jakąś, nie wiem, dwadzieścia złotych na głupotkę. Wiecie, o co chodzi, nie? Że możesz sobie wydać na, na chipsa, możesz sobie wydać na fast fooda, możesz sobie postawić kuponik, tak. To bym jeszcze była w stanie zaakceptować. Gdyby to była mała kwota regularnie gdzieś tam, ja bym powiedziała, że to jest uzależnienie, mniej szkodliwe chyba, takie bym uznała. sto złotych miesięcznie to dość sporo? Nie. Idź raz na miesiąc do kina, to wydasz nawet pewnie więcej. Jeden bilet kosztuje trzydzieści złotych. Samemu się do kina nie idzie, więc chyba chcesz wziąć jakąś dupeczkę ze sobą, to już sześćdziesiąt złotych. I zestaw duet to z pięć dych, to masz sto złotych. No nie wiem, co k***a? Co co k***a? Mnie odkleiło, czy wy nie, nie byliście nigdy w kinie, no. Jaki pakiet? Ja zawsze biorę zestaw duet, albo z popcornem, albo z nachosami i dwie kole. Najlepsze co może być w kinie to sale V I P z tymi zajebistymi fotelami, ale w multikinie są te zajebiste fotele na każdej sali. Nie musisz kupować biletów V I P. Masz takie rozkładane fotele normalnie. Zajebiście jest.
Jak wspominasz swoje matury?
Moją maturę wspominam tak, że bardzo się stresowałam, ale napisałam wszystko zajebiście. To był po prostu dobry zbieg okoliczności układu planet, słońca i tego, że poświęciłam cztery miesiące mojego życia na uczenie się do matur. W sensie centralnie zamknęłam się w pokoju, przygotowałam plan nauki, rozpisałam sobie wszystko na działy, powtarzałam wszystko, uczyłam się wszystkiego na bieżąco, nigdzie nie wychodziłam, zero imprez, zero wyjść. Jedyne co, to wy- wychodziłam czasami na pole, przejście do drogi i z powrotem i wracałam do domu. Mama mi podsuwała tylko pod drzwi jedzenie i picie, żebym tam przeżyła w pokoju i siedziałam w kółko i nic innego nie robiłam, tylko się uczyłam przez trzy miesiące. I zdałam maturę bardzo dobrze, mogłam iść na jakiekolwiek studia bym chciała i poszłam na takie, które mi się nie podobały. Czy z perspektywy czasu uważasz, że było warto aż tyle się uczyć i poświęcać czasu? Wiesz co, Erui, dzięki temu miałam właśnie otwartą drogę na jakikolwiek kierunek studiów bym chciała, nie? Więc to zadziałało trochę tak, że mogłam wybierać i nie, nie czułam takiej presji, że muszę wiedzieć, na co, na co mi wystarczy punktów albo coś takiego, nie? No i jak mi się nie spodobał ten, to mogłam się przenieść na inny i miałam taką swobodę w tym. Skończyłeś w internecie? No i fajnie, i mi się to podoba. Ja sobie pierdolę głupotki, wy za to płacicie, kurwa. Ja se żyję fajnie.
These roads are flames are catching on fire. Showed you my love, you call me a liar. No, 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 no.